Niemal 30 pracodawców w jednym miejscu mogło zaprezentować swoją ofertę pracy i coś znacznie więcej. W Krośnie Odrzańskim po raz pierwszy w historii odbyły się zorganizowane przez Powiatowy Urząd Pracy powiatowe targi pracy.
Powiedzieć, że to jest dla nas ogromne wydarzenie, organizacja tak wspaniałych targów pracy. Tak jak już tutaj mój przedmówca wspomniał, targi to po tak długim okresie pandemii i reżimu sanitarnego myślę, że wyjątkowa okazja, żeby przyjść, porozmawiać, spotkać się, wymienić doświadczeniami, poznać nasz rynek pracy. My jako Urząd Pracy wspieramy ten rynek od wielu, wielu lat, ale bez państwa, bez pracodawców, bez osób zamieszkujących powiat krośnieński nie byłoby to możliwe.
Targi zorganizowane przez Powiatowy Urząd Pracy były okazją, by potencjalni pracodawcy i pracownicy mogli w mniej oficjalnej, swobodnej atmosferze porozmawiać, poznać przygotowaną przez firmę ofertę i być może podjąć ważną decyzję na przyszłość. Wszyscy mogli spotkać się w jednym miejscu, aby wspólnie dzielić się wiedzą i doświadczeniami, poszukiwać nowych możliwości zawodowych oraz nawiązywać nowe kontakty. Patronat nad imprezą objął starosta krośnieński.
Cieszę się, że mamy aż tylu wystawców, firmy i instytucje. Widać, że praca szuka człowieka, a patrząc na trybuny, widać też, że człowiek szuka pracy. Gratuluję pani dyrektor, pani wicedyrektor, wszystkim pracownikom Urzędu Pracy takiego spotkania, takiej imprezy. Jest to olbrzymi wysiłek organizacyjny.
Hala sportowo-widowiskowa w Krośnie Odrzańskim była miejscem wymiany wiedzy oraz poznawania i prezentowania aktualnych trendów na rynku pracy. Nieco dalsi pracodawcy, a także te całkiem bliskie firmy mogły opowiedzieć, dlaczego warto do nich dołączyć i dlaczego warto brać udział w takich wydarzeniach.
Takie targi są dla nas istotne, bo szukamy pracowników, których nawet możemy przeszkolić w zawodach dekarz, stolarz, elektryk. To są naprawdę deficytowe zawody na naszym rynku i trudno gdziekolwiek znaleźć dobrego pracownika. Zapraszamy, przeszkolimy.
Z punktu widzenia pracodawcy, dlatego że możemy dotrzeć do nowych kandydatów do pracy, możemy promować naszą firmę, możemy poznać inne firmy.
Dyrektorowi na terenie Krosna Odrzańskiego. Naszym atutem, można powiedzieć, jest jednozmianowy system pracy. Pracujemy w godzinach od 7 do 15, od poniedziałku do piątku. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zapraszam tutaj do stanowiska naszego, wszystko wyjaśnię, opowiem.
Na powiatowych targach pracy swoją ofertę zaprezentowali m.in. przedstawiciele służb mundurowych, pracownicy urzędów, lokalnych firm, a także 8 wystawców z Niemiec.